Cherry Candle, kariera w branży pornograficznej. Polka nagrała już filmów typu iks iks iks. Teraz ma szansę na Oscara. Cherry Candle, kariera w branży pornograficznej. Cherry Candle rozpoczęła swoją karierę w przemyśle pornograficznym w wieku dwudziestu lat. Choć większość gwiazd związało się z branżą w dużo młodszym wieku, Polka zdołała bardzo szybko pozostawić konkurentki w tyle. Z pomocą swojego partnera, pochodzącego z Włoch Dave Candle, nagrywała pierwsze amatorskie filmy dla dorosłych. Przez dwa lata wspólnie zdobywali popularność w branży. Gdy się poznaliśmy, nie musieliśmy nawzajem się na to namawiać. Wzięliśmy kamerę. Nagraliśmy pierwszy film i opublikowaliśmy w internecie, żeby zacząć na tym zarabiać, opowiadała Cherry Candle w wywiadzie dla serwisu na temat. Do tej pory Polka nagrała niemal czterysta filmów i wciąż tworzy kolejne. Aktorka nie widzi nic dziwnego w zawodzie, który wykonuje. Co więcej, przekonuje, że uwielbia swoje zajęcie. Uważam, że do tej pracy mimo wszystko pasuje słowo normalna. Ale wiem też, że dla większości osób jest zbyt kontrowersyjna, bo seks to temat tabu. Od części bliskich otrzymaliśmy wsparcie, akceptację. Część znajomych się natomiast wykruszyła, ale uważam, że dobrze, że tak się stało. Jeśli ktoś uważa, że jest poszkodowany przez to, co robi osoba trzecia i czuje się tym zagrożony, to świadczy o jego własnym problemie. I cieszę się, że takich osób wokół mnie już nie ma, mówiła Cherry Candle w tym samym wywiadzie. Teraz jej praca doczekała się docenienia. Polka znajduje się zaledwie o krok od największego w dziejach sukcesu w branży pornograficznej. Przed nią żaden rodak nie doszedł tak daleko. Cherry Candle i Dave Candle doczekali się niesamowitego sukcesu. Para została nominowana do A V N Awards, czyli nagród przyznawanych gwiazdom przemysłu pornograficznego. Trofeum stylizowane na Oscary zostanie wręczone parze, która otrzyma najwięcej głosów od publiczności. Głosowanie już ruszyło. Na Polkę i jej ukochanego można oddawać głosy za pośrednictwem oficjalnej strony internetowej A V N. Cherry Candle jest typowana jako jedna z faworytek. Jej nagrania na Pornhub obejrzało do tej pory ponad trzynaście milionów ludzi. Gwiazda porno prowadzi również konto na OnlyFans i cały czas podkreśla, że praca w tej branży wcale nie należy do najprostszych. Aktorka nie ukrywa, że chętnych na odniesienie sukcesu jest sporo, jednak tylko najlepsi mają szansę. Mogę powiedzieć, że dwudziestominutowy film, który pojawia się na Pornhubie czy innej stronie porno, to dwanastogodzinny dzień pracy. A poza nagrywaniem, montowaniem i reklamą musimy jeszcze prowadzić social media.
Instagrama, TikToka, OnlyFans, odpisywać na maila, mieć czas na życie prywatne. Niektórym wydaje się, że wystarczy nagrać kilka filmów, opublikować je w internecie i zarobi się na tym fortunę, podkreśla Candle. Głosowanie zakończy się siódmego stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku roku. Gala wręczenia nagród odbędzie się w Las Vegas. Oprócz nagrody publiczności, gwiazdy filmów dla dorosłych mają szansę również w innych kategoriach. A V N przyzna statuetki między innymi ulubionym gwiazdom porno, debiutantom, osobom trans, realizatorom najlepszej sceny orgii, najlepszemu reżyserowi oraz najlepszej marce lubrykantów.